Bam, bara, bam, bam, para, bam, bam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie. Bam, bara, bam, bam, para, bam, bam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie. Robię niebieskie. Robię niebieskie. Bam, bara, bam, bam, para, bam, bam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie i se tu latam.
Para bam bam, para bam bam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam. I się dobrze trzymam. Niebieskie sobie łapię. Jadę szybko sobie na autostradzie.
Ja tutaj do Wojanowic wracam. Haker myślał, że mnie porozwala. Bam, bara, bam, bam, para, bam, bam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie i se tu latam.
Para bam bam, para bam bam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam. I się dobrze trzymam.
Niebieskie sobie latam. Ona tutaj biega, mówię do niej, że jest łopata. Ja tutaj do Wojanowic wracam. Haker myślał, że mnie porozwala. Niebieskie sobie łapie. Jadę sobie tutaj i się chyba nikt nie połapie, że trzymam w rękach diaksa za diaksem i twoja kuzynka jest na obiedzie. Niebieskie. Niebieskie. Bam, bara, bam, bam, para, bam, bam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie i se tu latam.
Para bam bam, para bam bam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam.
Robię niebieskie. Robię niebieskie. Bam, bara, bam, bam, para, bam, bam. Robię niebieskie i se tu latam. Robię niebieskie i se tu latam.
Para bam bam, para bam bam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam. Dwie niebieskie i się dobrze trzymam.